Kto i dlaczego dał nam naszą planetę? Co tworzy każdą chwilę naszego życia? Setki państw, miliardy ludzi, wielowiekowe tradycje. Być może nigdy nie poznamy całej historii. Jak będzie wyglądać przyszłość bez nas? Czy istniałby świat bez przyszłości? Niesamowite arcydzieła architektury. Jakie tajemnice i odpowiedzi kryją kamienie? Czy istnieje życie po śmierci? Co inspiruje nas do życia i tworzenia? Zobacz. Dotknij. Przeżyj. Świat, który zachwyca. Wszystko na jednym ekranie. Odkryj najsłynniejsze miejsca muzealnej architektury. Wyrusz i zwirtualizuj swoją podróż. Tu i teraz.